Pan senator Wojciechowski.
Jak dobrze zrozumiałem, tutaj chodzi o jakieś patologie, tak? Pani minister, dysfunkcje rodziny.
Dysfunkcja.
W takim razie może poda mi pani minister, ile było przypadków na przykład zabrania dzieci z rodziny na przykład mafijnych czy jakichś takich. Czy były takie przypadki?
Panie senatorze, jeśli mogę,
Dziękuję.
Bardzo proszę, panie minister.
nie umiem powiedzieć, ile to było przypadków w tym momencie, natomiast mogę panu powiedzieć, że procentowo 70% dzieci umieszczonych w pieczy to jednak są te dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, w tym kiedy występuje w rodzinie problem uzależnienia, zarówno od alkoholu, jak i narkotyków, czy też hazardu, czyli uzależnień behawioralnych.
Dziękuję bardzo, pani minister.
Dziękuję.